Czy manifestacja i transformacja ma swoją cenę? Czy wystarczy tylko leżeć i pachnieć i czekać, aż napłynie do nas obfitość? Niestety często słyszę o tym, jakoby wystarczyło otworzyć się na przepływ energii i obfitości, a wszystko się samo znajdzie i samo się zrobi. Otóż moje doświadczenia są trochę inne. Nazywam się Marcin, a to jest podcast Zdrowego Dnia, gdzie opowiadam o swoich doświadczeniach na drodze do zdrowia. Wszystko brzmi pięknie, kiedy słyszymy, że wystarczy otworzyć się na energię dobra, a szczęście czy manifestacja jest kwestią wyboru. No dobra, ale co to tak naprawdę oznacza? Z obecnej perspektywy, po ponad trzech latach pracy nad sobą, swoim życiem i psychiką, mogę powiedzieć, że owszem, szczęście, ale nie tylko, jest kwestią wyboru. Ale chyba wypadałoby powiedzieć coś więcej na ten temat, bo ludzie, którzy to wiedzą, raczej są na trochę innym poziomie niż chociażby byłem ja kilka lat temu. Im nie trzeba już tego tłumaczyć, dlatego kiedy słyszę wspomniane już wcześniej banały, to zastanawiam się, czy ludzie, którzy to piszą czy mówią, w ogóle wiedzą, o co chodzi. Wszystko, co wam dzisiaj powiem, jest tylko i wyłącznie moim doświadczeniem. Także proszę weźcie pod uwagę, że każdy z nas zaczyna z trochę różnego, innego miejsca, ale też droga do zrozumienia może być trochę inna. Kiedy mówię o swojej transformacji i zmianie, mam wrażenie, że dużo jest tam zachwytów, lekkości. Ale czy było lekko? Nie powiedziałbym tak. Zmiana, którą musiałem w sobie dokonać, była najtrudniejszą rzeczą, jaką przyszło mi zrobić w tym życiu. Mogę to powiedzieć z całą pewnością. Było to ekstremalnie trudne, wykańczające, wycieńczające i super nieprzyjemne. W moim rozumieniu ceną, jaką musimy zapłacić za zmianę swego życia, jest właśnie to życie, to obecne życie. W pewnym sensie nasze stare ja musi umrzeć, by mogło narodzić się nowe, czyste, inne, nazwijmy to lepsze. Nie istnieje cena w tradycyjnym rozumieniu, gdzie wymieniamy pewną wartość na pewien produkt. Cena, jaką musimy zapłacić, to nasza praca, która musi być bardzo głęboka, dogłębna, zmieniająca nasze przekonania, myśli, ale też i działania. Wszystko, co wiemy i myślimy o sobie, musi ulec zmianie. Brzmi to prosto?
Kiedyś, będąc jeszcze dzieckiem, oglądałem pewną japońską bajkę, w której główny bohater był alchemikiem. Cały świat znał zagadnienia związane z alchemią, która nie była niczym niezwykłym. Pozwalała ona, oczywiście zręcznie wyszkolonym i utalentowanym osobom, zmieniać przedmioty w inne przedmioty, transformować je. Ale panowała tam jedna ważna zasada, której nie dało się w żaden sposób pominąć, przeskoczyć. Zasada równorzędnej wymiany, która w wielkim skrócie mówiła o tym, że by stworzyć coś z materiałów o tej samej wartości, musimy zapłacić tę samą wartość. Musiała zgadzać się na przykład masa czy skład chemiczny. To oczywiście w takim wielkim skrócie. Ta zasada utkwiła mi bardzo mocno w pamięci, bo mówiła ona o pewnej równowadze. Nie można było stworzyć czegoś z niczego, czegoś cennego z materiałów, których wartość była bardzo niska. Uważam, że ta zasada w pewnym sensie obowiązuje również w przypadku transformacji życia. Praca, jaką włożymy w naszą własną zmianę, będzie proporcjonalna do tego, co uda nam się zmienić. W kwestii zdrowienia, jeśli mnie już chwilę słuchacie, to wiecie, że chorobę zawsze widzę jako drogę dwukierunkową. Skoro nasze ciało mogło wyprodukować chorobę, to uważam też, że posiada ono dosłownie wszystkie składniki oraz jest zaznajomione z każdym procesem do tego, by tę chorobę zwalczyć. Niezależnie od tego, jak zaawansowana jest owa choroba. Tylko czy uda nam się wyzdrowieć, to jest już według mnie mocno uzależnione od tego, jak wiele pracy i wysiłku jesteśmy w stanie włożyć w to, by po prostu wyzdrowieć. Wciąż pamiętam, że gdy sprawy coraz bardziej się komplikowały, a ciało odmawiało posłuszeństwa, ciężko było znaleźć w sobie siłę, by wbrew wszystkim przeciwnościom wierzyć i próbować z całych sił odmienić swoją sytuację. Pamiętam momenty, kiedy w największych kryzysach swego życia przychodziła mi z pomocą medytacja czy modlitwa. Ale by nadać trochę szerszy kontekst, chcę wam powiedzieć, że medytacja czy modlitwa nie była tylko prośbą czy pewnego rodzaju relaksem, ale była też aktywną pracą, kiedy to z całych sił próbowałem wykrzesać z siebie chociażby wzniosłe emocje, takie jak szczęście, radość, satysfakcja, czy właśnie poczucie siły. Brzmi to dziwnie, nawet kiedy wam o tym teraz mówię, ale jeśli nie rozumiecie, o czym mówię, to zapraszam do odcinka o potędze umysłu i emocji, bo to właśnie emocje okazały się kluczem do zdrowia.
Początkowo ciężko było wykrzesać z siebie coś więcej poza przygnębieniem, strachem czy wszechogarniającą ciemnością. Było naprawdę mrocznie, ale okazało się, że głęboko we mnie istnieje bardzo subtelna energia, którą możemy nazwać duszą. Każdy z nas ją posiada, każdy z nas też może uzyskać do niej dostęp i zacząć z niej korzystać jako, nazwijmy to, partnera, który w największych kryzysach pozwoli znaleźć ten drobny promyk nadziei i światła i siłę, by kolejnego dnia brać się w garść i znów pracować nad sobą. Pracą, którą musiałem wykonać, było przyjrzenie się, a raczej powinienem powiedzieć odkodowanie i odkrycie swoich własnych przekonań czy swoich nieuświadomionych myśli, zwłaszcza na swój własny temat. Środowisko, znajomi, rodzina, czy my sami opowiadamy o sobie przeróżne historie. Większość z nich przyjmujemy jako te prawdziwe, nawet kiedy przekonania te nas ranią czy krzywdzą, sprawiają, że czujemy się niepełnowartościowi. Jak to jest, że mamy o sobie tak złe mniemanie? O najgorszym wrogu nie myślimy tego, co potrafimy myśleć na swój własny temat. Ogromnym szokiem stały się dla mnie myśli, które sam o sobie myślałem. Ogromnym szokiem był też moment, kiedy w końcu udało mi się te myśli zlokalizować i w końcu usłyszeć. Tu znów powiem o medytacji, bo naprawdę nie znam lepszego narzędzia do tego, by ćwiczyć własną świadomość i uważność. Medytacja początkowa była formą relaksu, ale wraz z każdym dniem praktyki stawała się ona częścią mojego nowego stylu życia. Moment, w którym zacząłem dostrzegać swoje myśli, chociażby w ciągu dnia, zmienił moje postrzeganie siebie. Tylko by uzyskać dostęp do tych myśli, nie wystarczy medytować tydzień czy od święta. Mówię tu o regularnej praktyce dzień w dzień, niezależnie od tego, w jakiej jesteśmy formie i jak się czujemy. Ból towarzyszył mi każdego dnia, ale też i nocy. Nie było od niego wytchnienia. Ciało odmawiało posłuszeństwa, a każdy ruch był ekstremalnie wycieńczający. Ale nie powstrzymywało mnie to od pracy, jaką musiałem wykonać, bo wiedziałem, że jest to praca potrzebna, by wyzdrowieć. Niestety, albo raczej powinien powiedzieć stety, jeśli chcemy wyzdrowieć, to musimy wykonać swoją pracę. Nikt za nas jej nie zrobi. Nikt nie przerzuci naszego bagna.
Bo raczej jeśli jesteśmy w krytycznym stanie, a przynajmniej ja w takim byłem, to nie brodzimy w pięknym stawie, ale brzydkim i śmierdzącym bagnie. Weźmy sprawę we własne ręce. Zdrowie jest naszą własną pracą. Zachwycony efektami medytacji, tak super prostej czynności, która nie wymaga od nas dosłownie niczego dodatkowego, oczywiście oprócz chęci oraz czasu, bo wszystko mamy w sobie, zacząłem szukać kolejnych narzędzi do wewnętrznej pracy. I tak między innymi trafiłem na różne techniki, które związane są chociażby z szamanizmem, ale nie takim, jaki znamy z internetu czy telewizji, ale takim, który każe wejść głęboko w siebie i dostrzec, kim i czym naprawdę jesteśmy. Na początku odcinka mówiłem o tym, że musimy umrzeć, by narodzić się na nowo. I to jest właśnie obserwacja i wiedza, która w szamanizmie przekazywana była od tysięcy lat. Tak naprawdę wiele źródeł czy nurtów mówi dosłownie o tym samym, używa tylko innych słów do opisania procesów, które między innymi pozwalają nam zdrowieć, odnajdywać siebie, ale też i transformować nasze życia. Bo jak chcemy żyć i być zdrowi, kiedy dotychczasowe życie doprowadziło nas właśnie do tego momentu? Czy wystarczy zmienić tylko jedną rzecz, znaleźć magiczną tabletkę, czy kilka razy pomedytować, czy wizualizować? Nie. By wyzdrowieć, musi umrzeć w nas wszystko, co tę chorobę stworzyło. W tym my, którzy tę chorobę pielęgnowaliśmy i współtworzyliśmy. Wielu z was może nie zgodzić się z twierdzeniem, że sami na siebie to zesłaliśmy. Oczywiście nie jest to wszystko takie proste, ale nawet najnowsze badania naukowe mówią, że to nasze środowisko jest istotniejsze niż chociażby nasze geny. To środowisko jest w stanie uaktywnić procesy, chemię, zmienić nasze D N A do tego stopnia, że zaczniemy chorować, a nawet umierać. Ceną, jaką przyszło mi zapłacić, był ogromny wysiłek, ogromna i niezliczona frustracja, oceany łez i złości, ale też i pewna samotność, bez której cały ten proces by się nie mógł odbyć. I to nie tak, że nie miałem wokół siebie ludzi, rodziny czy przyjaciół, bo miałem i byli oni ogromnym wsparciem, za co jestem i będę im dożywotnio wdzięczny.
Ale samotność, jakiej musiałem doświadczyć, była wymagana, by móc oderwać się od wszystkiego, co do tej pory o sobie wiedziałem. By kiedy już będę w pełni świadom swoich emocji i myśli, móc wybrać to, w co wierzę. Zarówno i przede wszystkim o sobie samym, jak i też o świecie, który mnie otacza. Okazało się, że wszystko, co do tej pory wiedziałem i myślałem, było nieprawidłowe. Szokiem było, gdy w końcu mogłem zobaczyć i dojrzeć, że świat, w którym żyję, jest zupełnie czymś innym niż do tej pory myślałem i uważałem, że jest. No i nie zdradzając zbyt wielu szczegółów, bo chcę, by każdy z was mógł tego doświadczyć osobiście, obiecuję wam, że gdy tego doświadczycie, wywali was z butów tak mocno, że chwilę zajmie wam pozbieranie się po tym wszystkim. Jest to tak fenomenalne doświadczenie, że zmieni to dosłownie wszystko. Gwarantuję to wam. Tylko właśnie, jest praca, która jest do zrobienia, jeśli chcemy zawalczyć o siebie i o swoje życie. Ja naprawdę całym sobą wierzę, że jesteśmy w stanie wyjść i przezwyciężyć dosłownie każdą chorobę. Jeśli nie wierzysz, to polecam zapoznać się z twórczością chociażby doktor Joe Dispenzy, który opowiada o zdrowieniu, jak i o cudach w sposób bardziej naukowy, dostarczając też różnych badań na ten temat, które między innymi prowadzi z pacjentami, którzy borykają się z różnymi dolegliwościami. Jeśli cię to nie przekonuje, to mogę powiedzieć, że sam wybierasz w to, co wierzysz. A będzie naprawdę wszystko to, w co uwierzysz. Teraz ja poleciałem dużym banałem, ale jest to myśl, która zostanie we mnie do końca mego życia, bo moje doświadczenia jasno mi pokazały, że jest to prawda. Choć trzeba ją w sobie odkryć, by móc ją w pełni zrozumieć. I kończąc ten odcinek, czy istnieje cena za zdrowienie i transformacja życia? Tak. Uważam, że istnieje. Ale nie w takim znaczeniu, jak przywykliśmy myśleć o cenie. Istotne jest też to, że kiedy uda nam się to życie odmienić, to okaże się, że cena, jaką przyszło nam zapłacić, okaże się ekstremalnie mała w stosunku do tego, co życie zacznie nam oferować.
Istotne jest też to, że kiedy uda nam się to życie odmienić, to okaże się, że cena, jaką przyszło nam zapłacić, okaże się ekstremalnie mała w stosunku do tego, co życie nam zacznie oferować. To jest kolejna kwestia z zaskakujących i cudownych wiadomości, bo pamiętam jeszcze, jak podczas swojej psychoterapii opowiadałem swojej terapeutce, że czuję pewną niesprawiedliwość, bo do pewnego momentu uważałem, że cena, jaką przyszło mi zapłacić za transformację i zmianę mego życia, była zbyt duża w stosunku do tego, co otrzymałem w zamian. Cierpienie i traumę, jaką musiałem przeżyć, by móc ponownie odnaleźć siebie, była totalnie niewspółmierna do tego, jak moje życie wyglądało po całej tej zmianie. Ale teraz z całą pewnością chcę wam powiedzieć, że było warto, bo ilość dostatku, jaki płynie do mnie wszelkimi możliwymi strumieniami, aż ciężko opisać słowami. Tego po prostu trzeba doświadczyć. Dajcie mi proszę znać, czy to, co mówię, jest dla was interesujące, czy jakkolwiek pomocne. Zostaw proszę komentarz, czy może podziel się swoimi doświadczeniami. Proszę też napisz, o czym chciałbyś, chciałabyś, żebym opowiadał dalej. Jeśli to, co mówię, uważasz za wartościowe, proszę też o subskrypcję, bo jest to dla mnie jakaś forma feedbacku, że jednak znajdują się ludzie, którzy mogą coś z tego wyciągnąć dla siebie. A to właśnie na tym najbardziej mi zależy. Dzięki i zdrowego dnia.